Pięcioletnia tradycja organizowania biegu Nocny Marek pozwoliła na wypracowanie dużej rozpoznawalności i renomy biegu, który wystartował w sobotę.
To już szósta edycja rozpoznawalnego w całej Polsce biegu Nocny Marek. Organizatorem tego biegu są Mareckie Stowarzyszenie Gospodarcze, Klub Sportowy Markowi Biegacze oraz Miasto Marki. W tym roku po raz pierwszy w organizację włączył się także samorząd województwa mazowieckiego, za co serdecznie dziękujemy.
Przygotowanie takiego biegu wymaga sporego nakładu pracy.
Naszymi głównymi zadaniami było wyznaczenie tras Nordic Walking i trasy biegu głównego Nocnego Marka, zabezpieczenie trasy Nordic Walking, jak również przygotowanie trasy dla dzieci i obsługa tych biegów dziecięcych. Po naszej stronie była również organizacja pucharów. Uczestniczyliśmy bardzo czynnie w biurze zawodów, jak również w poinformowaniu naszych mieszkańców o tym, że trasa będzie czasowo zajęta.
Przed biegiem rozgrzewka, a później start młodszej części biegaczy.
Nasz dzień rozpoczęliśmy od zawodów dzieci i młodzieży. W sumie wystartowało ponad 150 młodych biegaczy.
Na dystansie 1200 metrów najszybszy był Michał Janicki.
Na początku kolega przycisnął, ale udało mi się go jakby upilnować i na końcu wyprzedziłem go. Myślę, że biegło się tutaj fajnie, takie tempo było średnie, taka adrenalina była, co najważniejsze w sumie w sporcie.
W biegu na 800 metrów najszybciej do mety dobiegła Beata Kaźmierczak.
Na początku to rozłożyłam sobie siły, żeby dobiec do mety tak w miarę tak szybko i nie dać się wyprzedzić.
Dziękujemy bardzo. I przechodzimy do dystansu 1200.
A później zaatakowałaś.
Tak. Pilnowałam się tej pierwszej dziewczynki, żeby ją tak wzrokowo pilnować.
Pomiędzy biegami młodych i dorosłych biegaczy wystartowali uczestnicy Nordic Walking. Najszybciej dystans 5 km przeszedł Marcin Tomczak.
Trasa wymagająca, las, tak wiadomo, trochę, bo się trzeba spocić, ale bardzo fajna pogoda, dopisywało szczęście. Ogólnie jest fajna atmosfera, tutaj co roku przyjeżdżam i drugi raz jestem pierwszy. Okej jest, wcześniej biegałem, też mi się udawało. Jest raz tak, raz tak, bo biegam, chodzę, pływam, jeżdżę na rowerze, wszystkie po kolei dziedziny sportu uprawiam.
A kiedy zaczyna się ściemniać, czas na główny bieg na 10 km.
Zwieńczeniem naszego sportowego dnia jest tradycyjnie nocny bieg uliczny na 10 km ulicami miasta Marki. Aktualnie zarejestrowanych mamy już 570 biegaczy, więc w tym roku idziemy na rekord.
Jako pierwszy do mety dobiegł Mariusz Dębowski.
Tutaj pierwszy raz, chciałem zobaczyć, jaka jest trasa, jacy zawodnicy, także fajna impreza, bardzo pozytywnie. No, biegło się ciężko w każdym biegu.
Tutaj z kolegą, co zajął drugie miejsce, ścigaliśmy się na przemian. Raz on troszeczkę wyprzedzał mnie, raz go, ale no końcówka, <laughs> no można powiedzieć, że mam mocną końcówkę i to zaświadczyło o wyniku, o zwycięstwie. No biegam codziennie, można powiedzieć raz na miesiąc, raz na dwa, jeden dzień wolny sobie zrobię lub <laughs> przed ważnymi zawodami też dzień wolny, ale ogólnie biegam codziennie.
Wśród kobiet najszybsza była markowa biegaczka Monika Garbarczyk.
Super dzisiaj, wyjątkowo fajnie, super pogoda, także świetnie. Ja już nie mieszkam co prawda w Markach, ale cały czas reprezentuję markowych biegaczy, także jestem bardzo dumna, że wygrałam dzisiaj. Ja wszystkie edycje biegłam, także żadnej nie odpuściłam.
Ale na podium stanęło więcej kobiet z markowych biegaczy.
Szybko. Znam trasę, jestem stąd, więc myślę, że to jest moja przewaga, ale taka pozytywna. Fantastycznie się biega u siebie i chciałam pokazać tę moc, moc drużyny markowych biegaczy i tego, że bieganie to jest dla mnie duża radość.
Dzięki hojności Fundacji PKO Banku Polskiego biegacze mogli włączyć się w akcję charytatywną na rzecz małej Klaudii, mieszkanki Marek, która cierpi na mózgowe porażenie dziecięce i potrzebuje kosztownej operacji oraz długotrwałej rehabilitacji. Jak co roku Nocnego Marka wystartował burmistrz Jacek Orych, który był inicjatorem corocznej imprezy biegowej.
Cieszę się bardzo, że ta szósta edycja jest tak dobrze odbierana przez biegaczy, tak dobrze oceniana i polecana, bo widzimy, co się dzieje na różnego rodzaju forach biegowych. Chciałem bardzo serdecznie podziękować oczywiście wszystkim osobom, które były zaangażowane w organizację tego przedsięwzięcia, bo to jest praca wielu, wielu osób i organizacji. Mam nadzieję, że i tym razem Państwu atmosfera mareckiego biegu, atmosfera mareckiej trasy i na tych najkrótszych dystansach dla dzieci, na dystansie Nordic Walking przez kawałek miasta i kawałek lasu, ale przede wszystkim na głównym dystansie 10-kilometrowym przypadła do gustu. I już dzisiaj zapraszam na kolejną, siódmą edycję, która zawsze w ostatnią sobotę czerwca jest organizowana. Są plany, żeby zmienić lekko lokalizację, ale o tym jeszcze nie będziemy mówić. Niech to pozostanie jeszcze przez chwilę niespodzianką.